Tragiczny start Bartosza, który traci chyba z 6 pozycji. I samochód bezpieczeństwa na torze. A safety car już tam zjeżdża na tym okrążeniu. Już to Sonic dyktuje tempo.
Tak.
Zobaczymy, czy zdecyduje się na szybsze ruszenie, czy będzie wolał zrobić to w stylu Bottasa i czekać jak najdłużej, ale już wygląda na to, że w tym momencie ruszył.
Już ruszę chyba. Ruszył. Tele, 5 sekund kar. Kolizja z chrzanem. Tutaj Sebik zjechał do boksu na Nie wiem na co.
A Filip się za Ruścina już zabiera, bierze go od wewnętrznej do zakrętu numer 1 i mamy pozytywne wyprzedzenie, pozytywne, kurde, za dużo covida.
Jezu, fajne te kamery, co nie? No jeszcze nie aż tak do końca pozytywne, bo jadą w koło w koło do zakrętu drugiego.
Ale teraz to Filipien ma wewnętrzną.
I Filipien jednak wyprzedza Rusiana, zawodnika Hasa. Powiedz mu, żeby nie najeżdżał.
I po co mu ona była? Sam się nauczy. Selekcja naturalna. Iguana wyjeżdża z boksów na 8. pozycji na medach, które wytrzymają do końca wyścigu.
Tutaj Bartosz wyprzedza Filipienia.
I myślę, że Iguana właśnie wyjechał w najgorszym możliwym miejscu na świecie.
Tutaj wszyscy otwarte skrzydła w koło, w koło tutaj.
Iguana dzięki lepszemu wyjściu daje radę wyprzedzić Filipienia.
Tak.
Teraz tylko jak najszybciej dobrać do Dinosława, który jedzie na bardzo starych medach. I Iguana robi to natychmiastowo.
I tele wyprzedza jeszcze Filipienia próbuje.
I kontakt między nimi.
O, tutaj dwie walki w jednym. <laughs>
Na szczęście nic im się nie stało, chociaż był tam piskopon słyszalny.
No ja ci powiem, te dwie walki mieliśmy.
Obeszło się bez urwanych lotek. No i czy oni, niech ktoś im powie. Albo się, gdy się każdy ściga po kolei, a nie nic, nic, nic i nagle cyk, 20 walk na torze. Tele wchodzi dużo szerzej, co mu da lepsze wyjście. Do tego DRS, który Filipien również będzie miał, ale jest dużo bliżej. Nie używa nawet wyprzedzania, więc bardzo wierzę w swoją prędkość.
I poczekał, chyba właśnie czekał na ten błąd tych dwóch kierowców, ale gówniana kamera, nic nie widzę.
<gasps> Oj, tutaj spin!
I rozbijają się!
Obydwóch! Tele i Dinoslaw. Oj, oj.
Oj, Filipień, coś ty zrobił.
Smutno.
Nie wiem, czy to... Nie wiem, gdzie jechał Filipień.
Już poniżej dwóch dziesiętnych. Jedno dziesiętne i tutaj to T1 wchodzi przed zawodnikiem Red Bulla, ale ma gorsze wyjście i jadą w koło w koło.
Ale Iguana się switchuje, ale ma zewnętrzną, która nie jest zbyt sprzyjająca, chyba że obierze dobrą linię.
I nie odebrał dobrej linii.
I jeszcze duży uścisk był i ma farta, że do niczego tam nie doszło gorszego.
No i udane wyprzedzenie. Go wstawiam. English on English.
Filipień właśnie odbywa swoją karę przejazdu.
W końcu musi. Tak to by dostał dyskwalifikację. I tutaj Sonic wyprzedza Bartosza w T1. Już jest przed nim. W ogóle TDR już został odpalony. Już dobrze widziałem. Tutaj Sonic już Rusina dogonił. Już jest przed nim do T1.
Wyprzedza go z DRS-em,
No i oddałem tutaj wyprzedzenie Sonicsa. No ci powiem, tutaj Sonic pokazuje swoją dobrą stronę ścigania.
że cały czas pali mu się rezerwa, używa ERS-u w dziwnym miejscu, bo jeszcze przed wyjściem. Z doświadczenia wiem, że to nie jest dobry pomysł i od wewnętrznej atakuje, ale Carlos Sainz mógł mieć lepsze wyjście, gdyby nie te hardy.
Nie wiem, ale tu już zaraz nam Sonic przekroczy metę i zakończy wyścig o Grand Prix Węgier na Hungaroring. Przejeżdża ostatni zakręt, wjeżdża na prostą startową metową i wygrywa Grand Prix Węgier.
Jeszcze zdążył zdobyć te 3 sekundy kary, tak naprawdę Bartosz jakby dysponował lepszymi oponami, mógłby wygrać ten wyścig i Bartosz wyprzedzano Ropucha przez kary.
<laughs>
Już kolejni kierowcy przejeżdżają linię mety. Rusin daje radę wyprzedzić Heinza, ale widziałem tam jakąś żółtą flagę, więc nie wiem, czy jakiegoś kontaktu między nimi nie było.
No nie.
Bo już...
Sonic pierwszy, gratulacje. Bartosz drugi, Nowak, znaczy Ropuch trzeci, Iguana czwarty, Ksajome piąty, Chrzan szósty, Rusin siódmy, Filipien ósmy, dziewiąty, Carlos Heinz i ostatni, który dojechał do mety, to jest Babel, dziesiąty i ostatnie punktowanie miejsce.
No i reszta kierowców to każdy zdobył dzisiaj DNF-a, także szacun dla wszystkich nich. Tele, Dinosaur, Blady, Sebix, Reku, Zint oraz Bobek, który się rozbił już na pierwszym okrążeniu. Najszybszym czasem okrążenia popisał się Rusin z prędkością, <laughs> z czasem 1:16.590.